Robicie coś. Chcę Wam pokazać główne różnice między tymi dwoma przenośnymi imadłami. Nie jest bowiem prawdą, że teoretycznie lepszy i droższy model musi być lepszy dla każdego. I oczywiście nie chcę Wam też twierdzić, że dla Was na pewno lepszy będzie ten mniejszy i tańszy model. Wszystko zależy od tego, czego od niego oczekujesz, także od Twoich fizycznych predyspozycji. Niektórzy nazywają to kozami, ale Triton zarejestrował znak towarowy super szczęki, czyli super szczęki. Rozumiem, że to określenie kozy jest takie popularne, ponieważ jest dwuznaczne. W kimś to wywołuje, jakby to powiedzieć, no, te domowe zwierzęta. Ale kiedy widziałem te tak zwane kozy włożył między owce, ponieważ nie mamy kóz, więc nie wydawało mi się, że owce myślałyby, że to kozy. Nie chodzi o to, aby na końcu był zwycięzca i przegrany, ale abyście mieli kompleksowe informacje i mogli ewentualnie podjąć właściwą decyzję, który z tych modeli jest dla Was odpowiedniejszy. To jest ten wyższy model X X L, a to jest ten niższy model, ale tylko na papierze, jeśli chodzi o parametry i cenę, ponieważ w rzeczywistości są one równie wysokie, mianowicie jeden i osiemdziesiąt setnych centymetrów. To jest sprytne, gdybyście chcieli kupić po jednym z każdego, a potem zamocować w nich jakąś deskę jako powierzchnię roboczą, aby była równoległa do podłoża. A co w skrócie oznacza to oznaczenie X X L? Oznacza to niektóre lepsze parametry na papierze, większe wymiary, większe szczęki zaciskowe, większy zakres zaciskania, wyższą nośność, ale także większą wagę i wyższą cenę, a także nieco szersze możliwości użycia dodatkowego wyposażenia. Jak to właściwie działa? Masz tutaj jedną stałą szczękę i jedną ruchomą. A tę ruchomą możesz wyjąć, jeśli ta pojemność zacisku ci nie wystarcza. Obrócić ją tak o sto osiemdziesiąt stopni. I samym osiągniesz maksymalną pojemność, co jest również ważne. Oba imadła są obsługiwane stopą. Mają tutaj pedał, więc możecie trzymać zaciskany przedmiot obiema rękami, a zaciskanie odbywa się za pomocą pedału. To jest niezwykle przydatne i jest to chyba główna zaleta. Ruch szczęk i samo zaciskanie są sterowane nie tylko tym pedałem nożnym, ale także tym przełącznikiem. Gdyby w pozycji z otwartym zamkiem tylko przesuwać ruchomą szczękę, można ją właściwie dosunąć aż do samego przedmiotu, ale go nie zacisnąć. Trzeba to tak przełączyć.
A dopiero przy następnym naciśnięciu pedału pozostaje tam siła zacisku. Natomiast jeśli chcesz to odblokować, to znowu musi iść do góry. Naciśnij pedał z nieco większą siłą niż podczas dokręcania, a on się poluzuje i wtedy możesz znowu przesunąć szczękę. Jeśli chodzi o maksymalną pojemność zacisku, to tutaj jest ona nieco większa niż w przypadku mniejszego modelu. Muszę wziąć ściągawkę, konkretnie tysiąc dwadzieścia milimetrów, a tutaj jest to tylko w przybliżeniu dziewięćset pięćdziesiąt milimetrów, co oznacza nieco ponad metr, niecały metr. Ale uwaga, prawdopodobnie oczekiwalibyście płynnego przejścia między tą pozycją a tą pozycją. To znaczy, że nie będzie tam żadnego martwego punktu. Ale to dotyczy tylko tego niższego modelu. W przypadku wyższego modelu tak nie jest, maksymalnie zaciskasz czterysta dwadzieścia pięć milimetrów, minimalna wartość, którą zaciskasz, wynosi pięćset siedemdziesiąt cztery milimetrów. Jest tam około piętnaście centymetrów martwej przestrzeni między czterysta dwudziestu pięciu a pięciuset siedemdziesięciu czterech milimetrów. Gdzie tak dużego przedmiotu lub elementu nie zamocujesz, musisz sobie pomóc na przykład jakąś podkładką i tak dalej. Myślę, że to nie jest do końca przemyślane. W przypadku tego małego jest odwrotnie, ponieważ w tej pozycji maksimum wynosi od czterysta pięćdziesiąt pięć do czterysta siedemdziesiąt pięć, gdy te wkładki są usunięte, a minimum w odwróconej pozycji wynosi czterysta siedemdziesiąt pięć, więc to rzeczywiście idealnie się zgadza. Jeśli chodzi o siłę zacisku, to w obu tych imadłach jest ona taka sama i wynosi dziesięć zero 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 N. Wyobraźcie sobie, że leży na was jedna tona. Myślę, że nawet się nie ruszycie. Nie jest prawdą, jak to jest napisane w jednym miejscu w instrukcji do tej mniejszej kozy, że przy jednym naciśnięciu pedału przesunięcie wynosi jedynie dwanaście milimetrów. W innym miejscu tekstu podana jest już prawidłowa wartość jeden cal, czyli około dwadzieścia pięć milimetrów, jak w większym modelu X X L. Super szczęki mają trzy nogi, co jest zaletą na nierównym podłożu. Trzy punkty wyznaczają płaszczyznę, więc nigdy nie będą się chwiać. Jednocześnie jest to trochę słabość, bo w tylnej części, gdzie jest tylko jedna noga, stabilność jest gorsza. Jak zwiększyć stabilność? Możesz albo przydepnąć te płaskie nogi z przodu, albo przymocować je do podłoża, albo użyć super szczęki drugie. Taka powierzchnia robocza składająca się z dwóch przenośnych imadeł od Triton i jakiegoś masywnego blatu roboczego jest absolutnie stabilna. Ja używam tego ze starego dębowego blatu i nie mogę narzekać. Niestety z tyłu nie ma ani powierzchni, ani żadnej antypoślizgowej podkładki. Tam jest prosta noga. Jeśli używalibyście tego na miękkim terenie, trzeba podłożyć podkładkę.
Przyjrzyjmy się teraz przez chwilę większemu, cięższemu i droższemu modelowi X X L, co w nim jest fajne, a co gorsze. Jak mówiłem, większa pojemność, ale niestety martwe miejsce, akurat w wymiarze około pięćdziesięciu centymetrów, gdzie bez dodatkowego wyposażenia, jakiejś podkładki, po prostu nie zamocujesz tego przedmiotu. Jeśli chodzi o większą wagę, to oczywiście manipulacja jest nieco trudniejsza, dlatego są tutaj dodatkowe dwa uchwyty, których nie ma w mniejszym modelu. Jedno jest tutaj z przodu, a drugie składane jest tutaj z tyłu, za pomocą których można to dość łatwo transportować, zarówno w stanie rozłożonym, jak i złożonym. Jeśli chodzi o ten tylny, nie jestem pewien, czy jest przeznaczony do noszenia w pionie, ponieważ jest dość wysoki. A jeśli akurat nie masz dwóch metrów wzrostu, będziesz musiał to dość ciężko podnosić jedną ręką, więc ciągnięcie dwudziestu jeden kilogramów na biceps nie jest zbyt zabawne. Dlatego myślę, że lepiej jest to nosić obiema rękami. A albo w złożonym stanie, kiedy się to przewróci na plecy, można to chwycić za jedną tylną nogę. Niestety, jest tam dość mało miejsca na palce, więc kto ma trochę grubsze palce, będzie miał trudności z wsunięciem ręki, ale poza tym ta pozycja jest chyba najwygodniejsza do noszenia jedną ręką. W przypadku tego małego modelu jest to zrobione nieco lepiej albo przez to, że jest lżejszy, lepiej się go nosi, nawet jeśli palce nie są tam całkowicie zakleszczone. Ze względu na większą wagę warto opracować jakiś system do stawiania na nogi lub przeczytać instrukcję obsługi, gdzie myślę, że jest to całkiem dobrze opisane, ponieważ w przeciwnym razie będziecie się z tym zupełnie niepotrzebnie męczyć. I powiedziałbym, że regulacja tych nóg jest tutaj trochę gorzej przemyślana. W stanie złożonym jest zabezpieczona kulką, która wpada tutaj do otworu. Mam problem, że czasami zostaje mi tam trochę skóry i mnie to szczypie. I ten system zabezpieczania też nie przypadł mi do gustu. Wydaje mi się, że tutaj jest to o wiele lepiej rozwiązane, ponieważ tutaj tylko rozkładasz, składasz i przy montażu wystarczy rozsunąć nogi, a ono kliknie i jest zabezpieczone. Więc ten system wydaje mi się trochę bardziej sprytny, mniej wymagający w obsłudze. Jaka jest zaleta tego modelu, gdy postawisz go pionowo? Na tej stronie, to ten plastikowy przełącznik jest chroniony, więc nie stoi na nim. Dlatego do przechowywania w pozycji pionowej ten model jest nieco bardziej odpowiedni. Tutaj raczej ustawiłbym to na drugą stronę, ponieważ ten przełącznik wystaje poza profil i mógłby się uszkodzić.
Super szczęki X X L są ogólnie wykonane z nieco masywniejszych materiałów, czy to szerszych, czy grubszych. Konkretnie ta stała szczęka jest nieco grubsza i nawet w instrukcji jest napisane, że można jej używać do lżejszych prac jako improwizowanej kowadliny. Różnica jest w nośności. Gdy małe imadło uniesie dwieście kilogramów, to duże aż dwieście pięćdziesiąt kilogramów. Do obu imadeł produkowane są różne akcesoria. Do modelu X X L jest ich nieco więcej, ponieważ wykorzystuje również otwory znajdujące się w korpusie. Są to takie poprzeczki, na które można zamontować dodatkowe akcesoria. Niestety, obecnie w Czechach i tak nie jest dostępny, więc jeśli byście go pragnęli, będziecie musieli trochę poczekać. Dostępne są jednak dodatkowe szczęki. Jedne z nich są właściwie metalowe, przeznaczone do różnych kłód, belek, tramek i tym podobnych. To właściwie takie zębate szczęki, którymi lepiej wgryziesz się w drewno. A drugie te dodatkowe szczęki są żeliwne, profilowane tak, aby można było w nich zacisnąć jakieś cylindryczne rzeczy, rury, profile i podobne przedmioty. Obie dodatkowe szczęki, które pokazuję, są przeznaczone dla mniejszego modelu i nie pasują do większego. Musielibyście zamówić akcesoria, które są bezpośrednio do modelu X X L i nie zawsze muszą być dostępne w magazynie. Standardem w super szczękach są gumowe nakładki, które są tam przymocowane za pomocą takich kołków i jeszcze jednego elementu przeciwstawnego. To rozwiązanie moim zdaniem nie jest całkowicie najszczęśliwsze. W każdym z tych modeli jest to zrobione trochę inaczej, ale wierzę, że zręczny i twórczy majsterkowicz sobie poradzi, że potrafi zrobić własne wkładki, czy to z drewna, czy z innego materiału, w zależności od tego, co chce zaciskać. Żeby nie zapomnieć, model X X L ma szczęki nieco szersze i przede wszystkim wyższe. W modelu X X L jest jeszcze taki detal, który trochę ułatwia manipulację tą ruchomą szczęką, która jest tutaj masywniejsza i cięższa. Jest to taki śrubowy kołek, który można tam wkręcić i za jego pomocą przesuwać szczękę. Uwaga! Podczas transportu dobrze jest jakoś zabezpieczyć tę szczękę. Jeśli masz te kozy rozłożone, możesz je lekko przydepnąć, aby pozostały zabezpieczone. Natomiast w tym mniejszym modelu z tyłu znajduje się taki obrotowy element, którym można zabezpieczyć szczękę, aby nie wysunęła się całkowicie. W tym większym modelu nie ma takiego elementu blokującego, ale zakłada się, że będziecie to trzymać albo obiema rękami, albo w pionie, więc szczęka nie powinna się wysunąć.
Oba modele super szczęki przyszły do mnie w tak zwanym suchym stanie, kiedy ruchoma szczęka poruszała się dość sztywno. Trochę smaru plastycznego to rozwiązało, więc polecam wszystkim dobrze nasmarować tę ruchomą część, aby nie ścierała farby proszkowej i oczywiście, aby łatwiej się nią manipulowało. Przejdźmy do samego wykorzystania super szczęk. Możliwości jest mnóstwo i na pewno wymyślicie ich więcej niż ja, ponieważ macie swoje specyficzne potrzeby i wymagania. Zainteresowało mnie w instrukcji, że specjalnie podkreślili, że można je używać do serwisowania roweru, co wypróbowałem i faktycznie jest to bardzo wygodne. Dzięki tym gumowym wkładkom ramę roweru można ścisnąć mocno, a jednocześnie delikatnie. Oczywiście można również zaciskać jakieś długie przedmioty. Tam jednak pojawia się pewien problem ze stabilnością, więc polecałbym dodatkowe podparcie lub posiadanie dwóch super szczęk. Kto nie ma zbyt wiele siły i pieniędzy, ten wybierze dwa te małe, kto chce mieć to najlepsze, ten może wybrać dwa te duże. A kto chce na własnej skórze wypróbować te różnice między nimi, może kupić jedno małe, jedno duże i wtedy zobaczy, którego będzie używać częściej lub po prostu chętniej. Jeśli będzie promocja na te, to za cenę tej dużej kupisz dwie małe, ale jeśli będzie promocja na tę dużą, to w porównaniu do tej małej nie będzie o wiele droższa. Jak powiedziałem na samym początku, nie ma zwycięzcy ani przegranego, ale powinniście mieć kompleksowe informacje do podjęcia ewentualnej decyzji. Jeśli chcesz zaciskać metrowe deski, to te małe szczęki nie wystarczą i musisz sięgnąć po model X X L. Jeśli jednak chcesz łatwą obsługę, niską wagę i jednocześnie taką samą siłę zacisku, to lepszy dla Ciebie będzie ten mniejszy model. Nieważne, który wybraliście, ważne, aby Wam świetnie służył, więc życzę Wam szczęścia przy wyborze. Dzięki, że oglądaliście, trzymajcie się i zaciskajcie coś.